Się kiedy przywitać. Drodzy Państwo, witam Darka, który tutaj jest nieocenioną osobą, która dba o to, że te silniki mają duszę zregenerowaną, zrewitalizowaną i mogą chodzić. Cieszy się w takich momentach, nie?
Tak, ja byłem tylko w pogotowiu.
<laughs> W bezpiecznej odległości był. Zazwyczaj jest bliziutko, ale dzisiaj mówi, że ciepło jest, nie trzeba nic podgrzewać, tak? Dobra. No ale przy Bombaju może coś podgrzejemy, nie? Mieli Państwo wdzięczny ten silnik. Nie wiem, czy wiecie, ale jedną z konkurencji decydujących o przyznaniu nagród jest między innymi najprzyjemniejszy, najbardziej wyrazisty, wyjątkowy, oryginalny dźwięk silnika. Czy to będzie akurat ten silnik? Zdecydujecie, myślę, że Państwo i szanowna komisja, którą przedstawię w odpowiednim momencie. Zapamiętajcie ten dźwięk, nagrajcie najlepiej i gdzieś niech Wam w uszach gra jak najdłużej. A skoro Grzesiek nagrywa, to cieszy się niezmiernie z tego faktu, czyli brawa dla silnika z góry teraz dla Grześka. Kręcił, kręcił, nie wykręcił. 109 lat czekam na ciebie. Musiałeś aż na Wielkopolskę ruszyć, żeby silnik wyciągnąć. Mnie najbardziej ciekawi, nie wiem, czy to wychwyciliście Państwo, żeby wydrzeć, celowo używam tego słowa silnika, to musieli wyciąć drzewo, które kwalifikowało się pod zgłoszenie i obowiązek zgłoszenia. Opowiedz coś o tym, bo to ciekawe, no bo jak taka roślina potrafiła ugiąć taki wał, to musi to być wyjątkowe.
Tak, jedno bardzo duże drzewo trzymało cały silnik tutaj wewnątrz, przerastało tą konstrukcję tutaj pomiędzy wodzem. Ono obrosło, można powiedzieć, całą ramę, więc to bardzo mocno przytwierdzało do podłoża. Natomiast drugie drzewo wyrastało bezpośrednio spod koła zamachowego. Olbrzymie ramię, olbrzymia siła właśnie spowodowała najprawdopodobniej to wygięcie wału. Wał nie był tak bardzo uporczywy, jeśli chodzi o prostowanie, chociaż miał tendencję do tak zwanego oddawania. Także jak raz był wyprostowany, on się trochę znowu krzywił, ale firma Diag sobie z tym poradziła. Tak, silnik nieco przydymia, być może ma troszkę zbyt wysoki stan oleju, a poza tym może trochę przepuszczać na pierścieniach. Trochę za mało czasu było na to, żeby ten remont był taki super profesjonalny. No ale też te silniki też nie wiemy, one tak super ekologiczne pewnie też nie były, stąd też ten dymek. Ja w tej chwili może wyłączę silnik.
On za chwilę sobie zgaśnie, wypali to paliwo, które ma w gaźniku. Jeszcze dopowiem, że tutaj problemem był także brakujący iskrownik. Ten iskrownik udało się dokupić. No i jeszcze parę innych rzeczy. Sam wóz został zrekonstruowany, on był w opłakanym stanie. Tutaj dzięki koledze Danielowi Winiarczykowi, który mocno przy tym wozie popracował, udało się go scalić i taką formę przybrał. Dziękuję bardzo.
Nie martwcie się, jeszcze z godzinkę popracuję i przestanie. Nie, nie, bez obaw. Szanowni Państwo, wszystko to, co tutaj widzicie, co się dzieje, te odczucia, przynajmniej no, ja czuję te delikatne wahania podłoża. To jest najprzyjemniejsza rzecz. Zapach paliwa, ten dźwięk, który mam nadzieję stanie się przyczynkiem do tego, żeby wybrać najprzyjemniejszy. Ja tutaj skorzystam z okazji, bo już Paweł od nas odchodzi. Pawełku, weź pomachaj, unieś rękę. Drodzy Państwo, odwróćcie się, to jest ten człowiek, który przyjechał dzisiaj z ojcem, z Franciszkiem. Paweł reprezentuje Retro Traktor i między innymi, tak jak dzisiaj im życzyłem, na dzień dzisiejszy mieli 126 tysięcy subskrybentów na YouTubie. To jest człowiek, który z ojcem ma wyjątkową pasję. No chodź tu, ja nie będę... Kurczę, chodź, jeszcze raz. Drodzy Państwo, kanał na YouTubie z tatą, który w tym momencie pewnie odpowiada na różnego rodzaju dziwne czy mniej dziwne pytania, a Paweł wszystko relacjonuje. To między innymi między jego zapałowi, jego pasji. No myślę, że troszkę do mediów, do social mediów i tej waszej naturalności dajecie ludziom niesamowitą radość, frajdę i mam nadzieję, że dzisiaj się to ukaże.
Bardzo dziękuję, jest mi aż tak trochę nie bardzo, bo tak mnie tutaj pochwaliłeś bardzo mocno, mnie i tatę. Bardzo nam miło, bardzo się cieszymy, że możemy tutaj być po raz pierwszy, zrelacjonować tą świetną imprezę z takim niepowtarzalnym klimatem, zapachem, bym powiedział nawet tej imprezy. No i co? I zapraszamy, kto nie będzie tutaj albo będzie mógł sobie przypomnieć te wrażenia, to zapraszamy do nas na kanał Retro Traktor.
Drodzy Państwo, podziękujmy teraz brawami. Mam nadzieję, że tą ciężką pracę, którą on wykonuje w tym momencie z aparatem, gdzieś media to jego akurat pasja, ale on też siadza na traktor, on też siedzi i grzebie. Popołudnia, kiedy mógł spędzić w totalnie innym miejscu, spędza właśnie w warsztacie i jest z tego wyjątkowe wydarzenie, o którym pisze, relacjonuje, a to co najważniejsze, to co najciekawsze przynajmniej ja, to jest taka wasza swoboda naturalnej wypowiedzi. Tata opowiada tak, jakby opowiadał, no nie wiem o czym po prostu. No po prostu mówi, jego się słucha, nawet jak się ni cholery na tym nie zna. Czego i Państwu życzę. Brawa raz jeszcze dla Pawła, dla Franciszka. No i oczywiście.